I get up and nothing gets me down. You got it tough. I've seen the toughest around. And I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches and get to what's real. I can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. I can't you see what I mean?
Ten ciągnik zgadnij ile ma lat.
Czekaj, gdzieś tu jest tablica.
Aha, <laughs> no gdzieś jest. Nie wiem, czy nie jest zamalowana w ogóle. Nie, nie po tamtej stronie.
Daj, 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 daj mi poszukać.
Gdzieś, gdzieś tu była, ale no chyba jest na tym, na zbiorniku powietrza, ale nie jestem pewien.
Daj mi poszukać. A ty mi mów, gdzie jest zbiornik powietrza.
O, pod spodem, pod kabiną.
Tak, no właśnie.
Więc to chyba się tego.
Co byś chciał?
No tak na oko. Ile by mógł mieć?
Lata sześćdziesiąte. Czekaj.
sześćdziesiąte? No nie, no. Nie przesadzajmy.
Czekaj, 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 czekaj. Ło! Chłopie, lata sześćdziesiąte to bym się bardzo, bardzo pomylił.
Nie. Wiesz co to jest, jak to można wszystko nazwać? To?
O sprzęt?
Tutaj? Nie, to jest miejsce. To jest miejsce na nową maszynę.